Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj Was zapraszam na taką sentymentalną podróż makijażową. Tak mnie jakoś wzięło na to, żeby potestować, poużywać kosmetyki, które kiedyś uwielbiałam. No właśnie takie sentymenty dla mnie, bo kiedyś właśnie to były moje ulubione kosmetyki. Ja też odkładałam pieniądze na te kosmetyki, żeby je sobie kupić. No i tak leżą w szafie. Leżą w szufladach, nieużywane, tylko dlatego, że jest mi ich szkoda używać, było szkoda używać. No a wiecie, jak to jest. Trochę się przeterminowują jednak te kosmetyki, także dzisiaj będzie taka sentymentalna podróż po moich kosmetykach, powiedzmy wysokopółkowych, ale myślę, że też przetestuję jakieś nowości. Przetestuję jakieś nowości też, no bo jednak to też mi zawsze frajdy dużo sprawia, także tak. Dzisiaj zapraszam Was na taką podróż sentymentalną. No i tak zastanawiałam się, od jakiego podkładu tutaj by zacząć, w sensie jakiego podkładu użyć. I wiecie co? Najpierw chciałam sobie użyć tego podkładu, może go sobie wymieszam. Dior Backstage to jest po prostu taki, wiecie, podkład Face and Body Foundation, czyli taki, wiecie, do mieszania do twarzy, na ciało, z rozświetlaczem, więc jego sobie dzisiaj podaruję. Ale dawno nie używałam tego podkładu. Lubiłam go, był fajny, miał fajne krycie, ale coś mi w nim nie pasowało, bo zapychał mnie czasami, więc dzisiaj jestem ciekawa, czy też mi tak zrobi. Clarins Everlasting Foundation Plus. Ja jestem ciekawa, czy on w ogóle jest jeszcze w sprzedaży. Jeśli tak, to pewnie, wiecie, zmienił już formułę, ale ja zaraz to sprawdzę. Jest w sprzedaży i nazywa się, o, nawet na Cocolicie jest dostępny, za 139 zł. Clarins Everlasting, podkład do twarzy, z tym, że on zmienił nazwę już trochę. Nazywa się Long Wearing and Hydrating Matte Foundation i on kosztuje na Cocolicie 140 zł. Zmienił też już formułę pewnie i opakowanie. Także nie wygląda już w ten sposób, tylko jest taka bardziej podłużna butelka. Także zastanawiam się, czy użyć tego, czy może tego kultowego Estée Lauder Double Wear. Może co, wiecie co, jednak tego Double Weara. Dawno go nie używałam, bardzo, bardzo dawno. Kiedyś to był mój podkład taki ulubiony. O, dobra, pierwsza warstwa niestety będzie zawsze do wyrzucenia, bo oj, ta pompka już w ogóle kiepsko działa, być może, że jest zastygnięty.
O Jezu, śmierdoli okropnie. Ciekawe, czy dalej tak śmierdzi. Jakaś nowa wersja. A może i dobrze, że go dzisiaj używam, bo naprawdę go sporo zużyłam. Miałam tutaj już połowę butelki i z tego, co tak kojarzę, pasowałby mi inny teraz odcień. Dobra, tylko tyle. I kurczę, kiedyś bym nałożyła wszystko na twarz. Dzisiaj to jest dla mnie za dużo. Ale alkoholem wali strasznie. Ja mam odcień 1W1 Bone i tak bardziej bym się teraz skłaniała ku takiemu podkładowi bardziej w neutralnych odcieniach. Nie takie żółte. Ale tak, ogólnie ten podkład bardzo ładnie się nakłada. Cienko wygląda na twarzy. Bardzo ładnie. Krycie ma takie średnie plus. Ja go sobie jeszcze spryskam moją ulubioną mgiełką ostatnio. I za chwilę to jeszcze doklepię czystą stroną. Tutaj mi zafarbowała ta gąbeczka, więc... Ja najbardziej zawsze się boję, żeby tutaj na brodzie podkłady nie wyglądały zbyt ciężko, wiecie, bo wtedy jakoś tak twarz wygląda starzej moim zdaniem. Twarz ujednolicona. Wydaje mi się, że odcień w sumie nawet jest ok, nie jest tam za żółty. I dobra, lecimy z korektorem. To jest korektor, który też już mam długo. Ja nie wiem, czy nie z 3 lata. Korektor Hourglass. Nie mam pojęcia, wiecie co, jak on się nazywa. Wiem, że mam go w odcieniu Cotton. Ma 6 ml. Swoją drogą bardzo go kiedyś lubiłam. Ostatnio nawet go użyłam i to jest świetny korektor, ale go kiedyś naprawdę za dużo nakładałam. Wystarczy dosłownie tyle. Naprawdę dosłownie wystarczy odrobina tego korektora. Wróciłam do niego ostatnio, spróbowałam go. Ogólnie też widziałam kogoś, że go używał. I tak mi się o nim przypomniało w sumie. I też ktoś nałożył ją, ten korektor, nie ją. Ten korektor nałożył w bardzo takiej niewielkiej ilości i to wyglądało fajnie.
Ja to miałam kiedyś tendencję z 3-4 lata temu do tego, żeby przesadzać z ilością makijażu, ale to też skórę miałam młodszą, powiedzmy też szczerze. Skóra była młodsza, bardziej jędrna i ona tak fajnie przyjmowała te ilości kosmetyków. No niestety, ale z wiekiem ta skóra nie jest już taka jędrna, bardziej staje się taka wiotka i tak dalej. Dobra, korektor mamy. Chciałam przypudrować sobie go też innym pudrem niż zazwyczaj to robię. Ostatnio przypudrowałam go pudrem pod oczy Laura Mercier, ale podaruję go sobie dzisiaj. Zrobimy taki miszmasz drogich i tanich kosmetyków. Także przypudruję go, żeby sprawdzić sobie moim ulubionym po prostu pudrem pod oczy. Eveline Better Than Perfect i puszkiem. I od razu też przypudruję sobie trochę nos i brodę. No i powiem Wam szczerze, że ta okolica wygląda, po amerykańsku mówiąc, flawless. Wszystko tu jest zblurowane, przykryte. Zobaczcie, jak wygląda teraz z bliska. Ja jestem pod wrażeniem. I lekko, lekko leży. Podkład, korektor w takiej niewielkiej ilości. Świetnie, naprawdę świetny duet. Coś mi się wydaje, że będę dokupywać ten podkład, jak go teraz zużyję. W trochę bardziej neutralnym jednak odcieniu niż ten, bo spodobał mi się. Dobra, puder na twarz. Szczerze mówiąc, mam ochotę nałożyć sobie jakiś rozświetlający puder. Mam tutaj jakiś rozświetlający puder, który byłby fajny. Spróbujmy sobie z Dandelion Twinkle. To miał być też taki rozświetlaczo puder. Dobra, trochę Was jednak oddaliłam. To miał być taki rozświetlaczo puder. W sumie jak go kupiłam, to nie używałam w takiej wersji, w tak rozświetlający sposób. W sensie nie nakładałam go na boki twarzy. Dla mnie to był po prostu rozświetlacz. Mowa o Benefit Dandelion Twinkle. To jest taki rozświetlaczo róż. Dla mnie naprawdę to jest taki nie rozświetlacz róż, tylko rozświetlający puder do twarzy, bądź taki delikatny rozświetlacz. On cudownie wygląda. Matko, pięknie. No, na tym podkładzie bosko. Na środek twarzy nałożę sobie drogeryjną perełkę moją, czyli Puff Cloud prasowany. Tak sobie omiotę twarz.
No, teraz to wygląda super gładko. Lecimy dalej z makijażem. Chciałabym nałożyć coś, co dawno, dawno temu używałam. Powroty, tak jak mówię, powroty do przeszłości. Bronzer. Bronzer Too Faced. Milky Chocolate Soleil Longwear Matte Bronzer Made with 100% Natural Cocoa Powder. Puder ma 8 gramów. Już w ogóle tylko zbliżam do nosa, to pachnie kakałem. Ma taki ładny, mleczny odcień takiej mlecznej czekolady. I go sobie nałożę. O, aż się sztachnęłam, naprawdę. I to jest taki ocieplający bronzer. Nie ma w nim nic chłodnego do konturowania, więc trochę mi będzie tutaj definicji jednak brakować. Ale widzę, że lubiłam go używać, bo jest tutaj ten napis już jest taki, wiecie, spłaszczony trochę. I tak, ten bronzer bardzo ładnie wygląda, ale mnie jednak brakuje tutaj jakiejś definicji, bardziej takiego konkretnego bronzera, więc sięgnę sobie po Dr. Irena Eris. I to jest taki fajny, chłodny brąz. Chłodny bronzer wypiekany ten. I ja go sobie pod kości policzkowe nałożę. I róż. Ostatnio też nagrywałam wielkie comebacki, więc wróciło też do sprzedaży w Sephorze to duo z Charlotte Tilbury Hollywood Blush and Glow Glide Palette. To jest taki duecik z różem i rozświetlaczem, także widziałam, że jest znowu w sprzedaży. Kosztuje 160 chyba parę złotych, także no trochę drogo, ale ja bardzo, bardzo go lubię. I nałożę sobie delikatnie ten róż. O Jezu, ale no on jest ekstra napigmentowany. Powiem Wam tak, ja już go znowu nakładam któryś raz. Nie wygląda ładnie, że tak powiem. On jest tak strasznie matowy, ten róż. Ja wolę jednak coś bardziej rozświetlającego. On tak dziwnie osiada. Nie mam tu teraz takiego fajnego różu, żebym mogła to uratować teraz.
O Jezu, no. Chyba jedynie już tylko rozświetlacz może mnie uratować. Dobra, zastanawiam się, który rozświetlacz, albo wiem, nadam sobie trochę rozświetlenia tym rozświetlaczem takim rose gold. A może to uratuje trochę sytuację. No. Chyba dodam sobie jeszcze trochę brązu. No, ale ten Dandelion, on przepięknie rozświetlił skórę. Jedziemy z rozświetlaczem, którego już tu zaczęłam przecierać i aż strasznie wygląda, naprawdę. To jest rozświetlacz z Becki. On ma no kilka lat. Nie wiem, z 7, 8, z 7 chyba na pewno. Becca Shimmering Skin Perfector Pressed w odcieniu Moonstone. Te rozświetlacze są jeszcze w sprzedaży, gdzieś go widziałam na Notino i tyle. Niestety opakowanie strasznie się zepsuło tych rozświetlaczy. No ten metal, wiecie, jemu się nic nie dzieje, ale to opakowanie plastikowe zaczęło się łuszczyć i kleić i muszę to czymś wyczyścić, jakimś takim alkoholem przeczyścić czy coś. Naprawdę ono się tak całe już klei, że to jest niebywałe. To jest po prostu ze starości. No i tak wygląda ten rozświetlacz. Ja go muszę tutaj nałożyć aż, bo co to by były za powroty do przeszłości, gdybym nie pokazała Wam mojego ulubionego rozświetlacza z 5 lat temu, 6 lat temu. Becca Moonstone to był też mój rozświetlacz ślubny. No i teraz powiem Wam tak. To jest rozświetlacz bardzo elegancki, delikatny i on też na zdjęciach tak wyglądał. Na moich ślubnych zdjęciach. Tak, on też tak na zdjęciach moich wyglądał. Tak delikatnie, rozświetlająco. I ja sobie jeszcze raz spryskam mgiełką twarz. I teraz jeszcze raz nałożę ten rozświetlacz. Wiecie co, opakowanie jest tak tragiczne, że ja mam ochotę wyjąć ten rozświetlacz z tego opakowania. I jeszcze raz dołóżmy.
No dobra. Twarz mam gotową. Zostały brwi. Ojej, ale się błyszczy. No. Dobra. Zostały brwi, usta i oczy. Zobaczymy, co sobie nałożę na oczy, bo na razie sobie nic tutaj takiego nie przygotowałam, wiecie, wysokopółkowego, co chciałabym użyć jeszcze raz. No ale dobra, zobaczymy. Ja sobie zrobię brwi i zaraz do Was wracam. Dobra, jestem z powrotem, brwi zrobione. Na oczy nie chcę dzisiaj nic takiego nakładać, bo bardzo mi się podoba ten świeży look na policzkach. Mam coś tutaj takiego, to jest cień pojedynczy z Everybody London, Champagne O'Clock. Był dostępny w Rossmannach i na stronie też Everybody London. Ogólnie był dostępny jakoś tak chyba w grudniu, więc ja sobie tak odrobinie takich iskierek właśnie chcę nałożyć. Ale tak, powiem Wam, że ja myślałam, że ten cień zrobi większe wow. On jest dosyć suchym toperem. O wow, dobrze, że mam tu teraz wszystko przypudrowane solidnie. Naprawdę myślałam, że on będzie taki zajebisty, że z kapci spadnę i ze stołka, jak go nałożę, ale nie jestem nim zachwycona. Boże, aż w brwiach mam te błyski. No nie jest jakiś taki, nie? Zachwycający. Dobra, jeszcze chcę sobie przyciemnić linię rzęs kredką brązową z Brush Up by Maxineczka 02 Bronze. To jest taka błyszcząca bardziej. No, będzie ładnie wyglądać. Małym pędzelkiem sobie to rozetrę. Nie ma już tej palety w sprzedaży, ale ja sobie muszę coś tam wyblendować jednak wewnętrzny kącik. Używam Makeup by Mario i Terrell Eyes i tak jasnym beżem muszę sobie wyblendować, żeby mi się tu nic nie kleiło już. I dla mnie za mało jest tego błysku, więc ja sobie jeszcze doklepię. Tu szczególnie. O. Makijaż oczu gotowy. Ja sobie wytuszuję rzęsy. W sumie muszę nałożyć jeszcze żel na brwi, także zrobię to zaraz szybko. Brush up.
I jestem pod wrażeniem z jednej strony, jak wygląda ten makijaż dzisiaj. Tusz szybko też tutaj nałożę Stars from the Stars i to jest Eye Notizer. Polubiłam się ostatnio z tym tuszem też. Bardzo ładnie wydłuża i pogrubia rzęsy. Fajną szczoteczkę ma, także to w niej lubię. I wieszcie, machnę dwa razy i ten tusz jest nałożony fajnie. Ale musiał przestygnąć, w sensie, no wiecie, musiał trochę poleżeć otwarty, żeby był fajny. Żeby zgęstniał i tak dalej. Bardzo fajnie pogrubia. On kosztuje chyba na stronie tam 20 parę złotych. Bardzo fajny efekt daje. Podobny w sumie efekt dawała mi Claresa Smoking Hot. Tylko tamtej maskary czasami nawet nie ma. Jeśli mowa o takich, wiecie, sentymentalnych kosmetykach, no to ja też chorowałam na pomadki MAC'a. I tutaj mam MAC Satin Lipstick w odcieniu Faux 808. I to właśnie też wzdychałam kiedyś do tych pomadek. Wszystkie youtuberki szalały z ilością tych pomadek w swoich szufladach. I to jest bardzo ładny różyk. Ładny róż. Fajna matowa pomadka. Ale powiem tak. Czy jest to jakaś niespotykana formuła, gdzie nigdzie nie możecie jej dostać? Jeśli Wam zależy na jakiejś matowej pomadce z wyższej półki, to jeśli chodzi o te, to nie zawiedziecie się na pewno. Ale to mówię Wam tylko, jeśli macie ochotę na jakąś pomadkę z wyższej półki. To tylko wtedy Wam ją polecę. Ja mam ją dłuższą chwilę już i no starzeją się te kosmetyki, nie? Tak prezentuje się już gotowy makijaż. Twarz, usta zrobione, oczy, no może oczy nie były jakimiś sentymentalnymi powrotami, no bo byłoby trochę tych paletek, które chciałabym użyć. Too Faced to na przykład czekoladki, ale one chyba już nawet nie są w sprzedaży, tak mi się wydaje. Więc tak, wybrałam te kosmetyki, które jeszcze możecie kupić. I zacznę od pierwszego kosmetyku, który nałożyłam i to był podkład Estée Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. Odcień 1W1 Bone. Bardzo mi się podoba, jak ten podkład wygląda na twarzy. Nie spodziewałam się.
Super przyjmuje kosmetyki na siebie. W zależności, czy chcecie mieć matowy efekt, czy rozświetlający, no to takich pudrów musicie użyć i wtedy ten make-up tak wygląda. Cudownie wygląda ten podkład. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Nie myślałam, że po takim czasie jeszcze zrobi jakiś kosmetyk na mnie takie wrażenie. Bardzo ładnie wygląda. Miałam naprawdę sporą przerwę od tego podkładu. Będę go dalej teraz zużywać i kupię go ponownie, jeśli mi się skończy. Bardzo ładnie wygląda. Ja mam ochotę teraz, wiecie, tak zminimalizować trochę moją kosmetyczkę, moją ilość kosmetyków w tej kosmetyczce, żeby, wiecie, mieć te sprawdzone takie kosmetyki. Już czasami męczy mnie ilość wypuszczanych nowości, a jednak te sprawdzone kosmetyki później zostają gdzieś tam zepchnięte na dalszy plan i się o nich zapomina, więc będę Wam przypominać teraz o tym podkładzie też, bo wydaje mi się, że też został zapomniany. Bardzo ładnie wygląda, na pewno jest długotrwały, lekko siedzi i ja mam teraz cerę mieszaną w kierunku takiej do suchej bardziej, odwodnionej i bardzo ładnie wygląda na mojej twarzy. Prześlicznie. Dalej użyłam właśnie też tego pudru rozświetlacza wypiekanego z Benefit Dandelion Twinkle jako taki puder rozświetlający. No i to wygląda genialnie. Jako rozświetlacz byłby dla mnie za lekki na pewno. Nawet ten rozświetlacz Moonstone już też tak nie wygląda świetnie jak kiedyś. Opakowanie tragiczne tego rozświetlacza Moonstone. Muszę go jeszcze dołożyć. Ładnie wygląda też ten rozświetlacz, elegancko. No super. Jeżeli wolicie coś bardziej eleganckiego, delikatnego jako rozświetlacza, to ten Dandelion też wydaje mi się, że będzie fajny. A ten, nie wiem, opakowanie jest beznadziejne. Po 5-6 latach strasznie się zepsuło, więc opakowanie jest fatalne. Odcień bardzo ładny, ale też wydaje mi się, że można jakiś inny, tańszy znaleźć w drogeriach. No chyba że lubicie, macie sentyment do tej marki, to jeszcze można chyba te kosmetyki kupić. Bronzer też bardzo fajny. Odcień podobny do tego bronzera z Wedla i Stars from the Stars. Bardzo podobny. Chodzi mi o ten bronzer czekoladowy. I też jest taki delikatny, tylko no nie, bardziej oliwkowy jednak jest ten z Wedla. Podobne są, ale no nie, nie jest to jednak ten sam puder. Nie jest to ten sam jednak bronzer. Bronzer z Wedla jest bardziej dla mnie oliwkowy. Zobaczcie sobie jeszcze z bliska.
Ale tonacją podobne, można, tonacją no nie, ale wykończeniem na twarzy, stopniem ciemności też podobne. No i zdobi toaletkę, czyż nie? Także fajny bronzer, będę go częściej używać, dlatego że te kosmetyki po prostu starzeją się i te opakowania już nie są takie zarąbiste jak kiedyś. Co do tego duo, no to on wrócił do sprzedaży i chyba bym bardziej wolała łączyć te dwa kosmetyki ze sobą, żeby stał się taki bardziej rozświetlający ten róż. Dla mnie ten matowy jakby tak bardziej siedzi na skórze, nie da się go mocno wpracować i przez to, że on siedzi i nie przykleja się do makijażu, to on po pewnym czasie po prostu znika i go nie widać. Także no jest taki kredowy, suchy. Rozświetlacz bardzo ładny, a połączenie tych dwóch też fajnie wygląda. Tak mi się wydaje, że to... Aha, korektor! Korektor z Hourglass też bardzo fajny, będę go znowu dalej katować i używać, żeby mi się nie zepsuł. Zużyję go do końca i tak. No. Także tak wygląda już gotowy makijaż. Podsumowałam Wam kosmetyki, których użyłam. No i tak, nie ma co szanować sobie kosmetyków, które się kupiło. Ja wydałam na to pieniądze i teraz wiem, że niepotrzebnie je gdzieś tam magazynowałam w tych szufladach, bo one się po prostu psują. No, przykład pomadka. Myślałam, że będzie na wieki wieków, no ale kremowe produkty niestety, ale się psują, także tak. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Myślałam, że więcej nowości też użyję, ale jakoś tak miałam ochotę chyba jednak poużywać tych moich starych, wysokopółkowych kosmetyków i wydaje mi się, że dzisiaj naprawdę ten make-up wygląda super. Także tak, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania. No i widzimy się w następnym filmie. Pa!